Witam wszystkich w magicznym świecie wróżki Astylli. Dziś amulet na przyciągnięcie miłości, wspaniałej, wielkiej miłości, dobrego partnera, dobrej partnerki, czułej, czułego, kochającego, wspierającego. Także, kochani, rysujemy kółko. W kółku runę Dagaz. Tu takie dwie małe Ingwaz. Potem rysujemy następne kółko. Mam nadzieję, że prosto. Wy sobie możecie narysować prosto. <laughs> Na przykład od szklanki. I rysujemy teraz po 4 runy. Efas, Tiwaz, Efas i Berkano. I tu kropeczka, i tu kropeczka. I następnie znowu powtarzamy Efas, Tiwaz, Efas, Berkano i kropeczka. I powtarzamy Efas, Tiwaz, Efas i Berkano. I mamy, kochani, piękną tarczę przyciągającą wielką i cudowną miłość, której wszyscy potrzebujemy. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.